I witam was, widzowie, w kolejnym odcinku u mnie na kanale. Dziś, no, ja tam wyszłem ze sklepu, ale poczekajcie chwilę. Dobra, musiałem zrobić nacięcie, bo tam coś nieco. Jestem na placu i tak jak tego, no, mogę już wam pokazać. To jest mój nowy nabytek. Tutaj właśnie, no, zakupiony. Ale też jest pewna informacja. Tu są sprowadzone siewniki 2 do kukurydzy i tam do buraków, innych takich rzeczy. I są dwie ładowarki czołowe. I ja wam daję taki wybór, na pewno jeszcze właśnie na karcie możecie wybrać tam na społecznościowej, czy kupujemy tą ładowarkę JCB, czy kupujemy tą ładowarkę New Hollanda. Nie mówię, że teraz kupimy, tylko po prostu kupimy, jak będą pieniądze, bo też nie wiadomo, ile właśnie tego pieniędzy będzie, bo no kurde, 200 tysięcy jest na moim koncie. I no Amazonka podklasa by była dobra. Tutaj Agromasz tak samo, więc no to jest wasz wybór, jeśli chodzi o to. Też dostanę je ogółem na testy, te rzeczy, i to też dostanę na testy, bo no będą buraki na pewno do zasiania i będą gdzie i kukurydza do zasiania, więc no. A też jakaś trawa będzie robiona, sianokosy, no to wtedy wypożyczę sobie tę właśnie jedną ładowarkę, powiedzmy tego, kurde, tego New Hollanda powiedzmy, ale on ma ogółem podobno nawet i tego, więc tam żebyś ty tak. W ogóle no to nie będę też ukrywał, bo buraki tu chyba będę siał. Tak myślę, to jest takie pole, gdzie będę właśnie buraczki siał, to to. A tam to jeszcze tam jęczmień jest i tam jeszcze jest kolejny jęczmień, to tam będzie kukurydza, czyli no 2 hektary kukurydzy. I ogółem nie będę kłamał, bo ja tam jeszcze pojechałem tylko na ten sklep się dogadać, tam z papierami i wszystko. Pieniądze, no to wiadomo, później przeleję, no bo kilka godzin temu dosłownie to kupiłem. A ja tu jedynie wjechałem sobie i no, zrobiłem, bo do miniaturki potrzebowałem zdjęcie właśnie i kurde, takie 7,5 tony jakoś tak na oko tego, bo 150 robię tej słomy, jak widzicie. Tak 150 myślę wystarczająco będą. Ale i co, no i kurde, trochę się tutaj tego, trochę się poprasuję, może to pole trochę sprasuję, a później lecę już na pszenicę tam kosić, bo kombajn jest na polu zgaszony, wiadomo, kluczyki zabrane przy sobie mam. I taka nowa prasa, możecie napisać, co sądzicie o niej. No, ja myślę, że dobry zakup, jak na moje gospodarstwo.
Podbierak też ma dobry. No i w zakresie tych belek, no to tak. Klasa nie chciałem brać, bo klasy nie robią tych 150, ani tych 180, więc no. Tym bardziej dla testa bym zobaczył, jakie są 180. Tylko teraz mi pewnie jakoś może tu nie załapać, ale zobaczymy, jakie są 180 belki. Chociaż jak może z jedną, albo tego. Zobaczymy, ile tak tego, no bo tamto to 7,5 tony. <coughs> A tak, no to mnie interesuje. Dobra, tu se wiodę. Też w poniedziałek był odcinek. Chyba się filmik się nie pojawił ogółem właśnie, więc no. Ale to chyba właśnie w tym momencie, co nagrywam, czyli we wtorek, no to się pojawił shortcik z zdjęciami, bo też nie mogłem jakby zaspoilerować tej prasy. Więc no dopiero tak tego, no niby we wtorek dodam na to, o, nawet nie załapało, bo to 7,5, więc no. Prasa też jako tako się fajnie tego. Dobra, dwie belki wyszły. No to wiesz, będzie prościej zbierać, jak gosie będą. Bo to trochę tak podtumać i będzie dobrze. Podbierak niby dobrze łapie, tylko też zależy, jak ja wjadę, bo jak jadę tak bardziej po lewo, czy jak, no to wiadomo. Możecie też się podzielić w komentarzach, co sądzicie o tym nabytku. Ja tam jeszcze cenę to właśnie w kolejnym odcinku już będzie zniknie z mego konta te pieniądze ile trzeba. No bo <laughs> no kurde, mam tam czas na przelew, no to ja sobie wolę poczekać. Chyba tam mam 7 dni od zakupu na wykonanie przelewu. Więc kurde, jutro sobie na przykład wyślę właśnie te pieniążki. Nie wiem dokładnie, ile wyszło, bym musiał zobaczyć na tym. No, tym fakturze tam, wiecie, o co chodzi. O umowie, na umowie, więc no. Nie wiem, ogółem tak nie patrzyłem na te wyświetlenia, jakie są pod ostatnim odcinku właśnie, co pojawiło się w poniedziałek, ale myślę, że fajnie. I możecie sobie też w link w opisie na pewno jest odcinek, znaczy no link do odcinka poprzedniego, czyli właśnie do niego. Kolejny odcinek w sumie z Rolnik z Kolonii jest nagrywany. O kurde. 11.
O kurde, wielkie, nie, to jest wielkie, 11 ton to jest oj za dużo. Więc ja sobie pozwolę te 150 robić 7,5, na razie wystarczy. Ja jeszcze nie jestem taki wielki gospodarz, żeby mieć nie wiadomo jakie te belki. Ja tak na testa mówię, chciałem tą jedną zrobić, tak to są trzy te. Więc no. Dobra, tutaj. Dobra, tutaj sobie wyjdzie. No, cięcia się dalej pojawiają, ale to chyba nic nie szkodzi. Też zachęcam, bo na początku tego nie powiedziałem, do napisania hashtag belki. To by było coś nowego, no to hashtag belki. No i zostawienie łapki, peczki w górę i subskrypcji. Bo no jednak 300 subów jakby do końca miesiąca wbić, a myślę, że na luzie jeszcze nawet dobijemy więcej. Bo kurde. Nie wiem, czy jest to możliwe. Może jakbym się postarał, no to by było to tym bardziej możliwe, bo teraz się pojawiały przerwy też na kanale, a jakby tych przerw nie było, no to myślę, że 1000 subskrypcji byśmy wbili już do końca tego roku. Prasa też się fajnie szybko w miarę otwiera. Nie ma co narzekać. Pasówka też ogromna. Podklasa? Podklasa, no to ładna. Znaczy no wpasowuje się. A, w ogóle, nie wiem, czy wam mówiłem, no bo tam przy okazji jak byłem, no to założyłem właśnie obciążniki na tylne koła. Koła w ogóle są zmienione, ale to mogliście się i sami domyśleć. A ci, co oglądają, no to tego. To wiedzą, to chyba to mnie kosztowało z 2000. Z 2000, ale... No, to razem z tą prasą było policzone, no bo to wiecie, u tego mechanika, co tutaj robi razem z tym. Więc też na fakturze mi tam po prostu doliczyli i tyle. Już prawie w sumie kończę to pole. I tak patrząc, no to... Kurde, tak patrząc, no to widzę, że jest mniej tych belek właśnie, ale no jednak pomieszczą o 2,5 tony więcej. A ta jedna, co zrobiłem, czyli ta 180 centymetrów, <coughs> no to pomieści aż 11 tak naprawdę ton. Z tego, co mi tu pokazuje, oczywiście na liczniku. No. Wiecie, to są nowsze sprzęty. Tak to jakbym robił Zetorem, a Zetorem też by można, nawet i 85, tylko po co? Po co, jak ja mam porządny ciągnik do tego?
Ale na pewno jak się znajdzie ktoś do pomocy, no to będzie pod Zetora pewnie to podpięte, ta prasa, bo też i ogółem pod Claasa na pewno by przyczepy były podpięte, więc no. Tu jeszcze komijaki jednak trzeba popoprawiać, bo no, lepiej popoprawiać, bo zawsze to coś jest z tego siana, słomy. Ja tylko sianie mówię, bo kurde, no siana i na koncie jest pełno i kurde w tego. Tam jest poukładane 150 aż tysięcy kilogramów. Znaczy no kilogramów, pewnie to więcej jest. W tonach to wiadomo, że to tego. Kurde, no weź jeszcze mi tu jedną belkę zapodaj, bo no, ja bym sobie poszedł już w sumie tego. Tam dalej robił te koszenie pszenicy, no bo pszenicę chcę naprawdę skończyć trochę tej pszenicy, żeby jak najwięcej najlepiej by było skosić, to by było dobrze. To się niepotrzebnie starałem, bo tak pełnej belki nie wyjdzie, ale i tak sobie mogę ją tak. Więc no. Takie niepełne belki i ta wielka w ogóle belka, no to na pewno ta 180 i ta niedokończona belka pójdą na od razu do krów na ściółkę, więc no. Ja sobie tu muszę szybko jechać, ale to też właśnie z prędkością, no to to jest zajebiste. Muszę koguty je włączyć. Tylko tu są te przyczepy, bo ja takie odstawiłem, ale no. Tej kukurydzy, tej pszenicy i tak za dużo nie wyjdzie, ale ja sobie otworzę tu drzwi i wjadę. Tu w ogóle też nie wiem, czy jak nie będę wstawiał w ogóle nowej obory, to czy by tutaj w ogóle nie bel, tu by były bele siana, tu by były bele słomy, tam to w ogóle by mogło być <coughs> mogłoby być taki fajny znalazłem na internetach, że robią niektóre firmy takie silos, znaczy no stodołę jakby na kombajn i właśnie tam jeszcze dwa miejsca, czy tam trzy miejsca, no trzy miejsca są na jakieś maszyny, czyli no ja bym tam pewnie ciągniki pomieścił, ale bym musiał zburzyć wtedy tą starą oborę, więc no też wiadomo, że to już przyszłościowe są dosłownie zarobki, pomysły, bo też właśnie trzeba dużo pieniędzy na to. Kukurydza to w ogóle ładnie rośnie sobie u gościa. Kurde, ciekawe, czy będzie to oddawał na Do skoszenia tylko. Ja w sumie tu dzierżawy jakoś nie chcę na tym polu mieć, ale jakby było do skoszenia możliwe, no to też zależy, ile wyjdzie z mojego tego, z mojego tam pola. Bo jak wyjdzie mało, no to wiadomo, bym musiał coś jeszcze brać. I to by się fajnie przydało. Dobra, ja sobie tutaj stanę, bo się dogadałem ogółem z tym gościem, <coughs> że tu będzie tego. Dobra, ciach. I ładnie, klasę ładnie radzi tutaj. Zobaczmy, pokos idzie, czy... Dobra, dobrze, metry to wszystko poustawione pod pszenickę. I no klasce fajnie ten radzi. Pamiętam, jak był tu jeszcze Claas Matador, też pierwsze testy, no to są już drugie testy, więc no, ale wtedy Claas Matador sobie tutaj nie dawał rady. Ten, no kurde, ładnie, ładnie. Kurde, letki mijak tam tak boczkiem zobaczyłem, o, nawet nie letki, cały przez tego, ale to dobra. Ja se tam po prostu później popoprawiam. Tu gościu też jakąś chyba pszenickę zasiał, więc no. W końcu się ktoś też i wziął za to pole, więc jest git. Tylko teraz, kurde, przez to, że se ktoś się zabrał za to pole, to ja mam i tak małe pole ja mam, a muszę robić poprzeczniak, żeby prościej było mi wjeżdżać. Dlatego, o, tu jest wykoszone, to sobie może akurat pozwolę. Jaka ten Claas, no to właśnie. Ja tu trochę miedzy sąsiada podwaliłem, ale dobra, jakoś to idzie. Ale to tam się nie chwalcie nikomu, że ja miedzę wziąłem troszkę. I też może ja bym to w przyszłości w końcu, kurde, pole jakbym się dogadał z gościem, żeby to kupić, żeby to było takie większe, to by było dobrze. Bo przydałoby się w końcu połączyć, no bo zobaczcie, jaka mała tu już jest miedza i po mojej stronie, i po jego stronie, więc nie wiem, może tam coś by się podrzuciło, żeby w końcu z tego się jakaś awaria stała i tyle. I żeby po robocie miał. Nie no, ale tak na serio, no to jakoś z gościem się ogółem... No, pieniądze są, ale właśnie, ja mam teraz w planach kupić siewnik do kukurydzy. I no wiadomo, to buraków jeszcze, bo ja buraki sobie tak bym siał, co 2 lata też mówiłem, że co drugi sezon będą, no to buraki też znajdę na pewno pole na to. I jakby się udało, no to właśnie i tu bym sobie tak zasiał te buraki i bym miał pod górę. I tu bym miał, i tam bym miał obok właśnie, co tutaj jest jęczmień skoszony. Tak z dwa pola, no to też myślę, że git by było. Więc no, w ogóle jak to? Z czasem? No, 8 minut, no to plus tamto jeszcze, no to pewnie jest jakoś 12.
<coughs> Zawsze to w sumie się tak trochę duży, więc no. No. I tak, ja tam nie narzekam. Ale ogółem to napiszcie też w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć. Czy wy wolicie tą nową serię, żebym nagrywał dla was, czy wolicie tą, no, czy chcecie tą serię, czy polski rolnik, czy chcecie na polskiej wsi, no bo wiecie, są trzy serie, ja jakoś to mogę, wiadomo, rozplanować. Co drugi dzień, no to by było tak, poniedziałek powiedzmy rolnik z kolonii by był, we środę by było na polskiej wsi i w piątek by był tego polski rolnik, to wtedy jeszcze w niedzielę wtedy by się pojawiał rolnik z kolonii, no bo co dwa dni, no to tak tego, znaczy no co dwa dni, no nie do końca co dwa dni, bo jakby tak, no to wtedy i we wtorek by był odcinek, ale tak kalendarzowo, że zacząć od poniedziałku, później środa, piątek i niedziela. 4 odcinki, no i 2 odcinki z tego to by były odcinki z 22, a tak to po jednym z tego. Nie wiem, może to jakoś bym pozmieniał w sumie, bo tu i tak jest już taki rozwój tu idzie, bo było tych odcinków naprawdę od groma i no już dwa klasy, normalnie kombajn i ciągnik jest klasa. Ciągnik też nowy już, 180 koni, więc nie wiem, czy bym bardziej nie wolał, żeby ta seria pojawiała się jeden raz w tygodniu i to była może by środa, a tak to poniedziałek to by było na polskiej wsi, wtorek, piątek to by było polski rolnik, a tak no to niedziela znowu. Wolałbym już z tej na polskiej wsi nagrywać dwa razy niż to, żeby tam się też trochę i porozwijać. Kurde, zbiornika nawet nie wyszło, ale to dobra. Nawet nie będę w sumie się rozładował. Dobra, rozładuję się w sumie może, bo to i zawsze lepiej. <coughs> Busy trochę dobra, najadę na ten wózek, ale to się nic nie stało. Dobra, rozładujemy. I tego. Pojedziemy na kolejne pole, które będzie zapewne tam. Ale jeszcze wam ogółem pokażę, bo koło gospodarstwa widzieliście, jakie są fajne już ziemniaczki, idealnie tak za miesiąc do tego.
Za miesiąc jest już do koszenia, no bo kurde wrzesień jakoś będę już tego. Jaka taki zapierdol. Wy właśnie nie mieliście, ja miałem też w czerwiec, lipiec, spokój święty od tej roboty. Jeszcze bolki, pastki. Ja miałem spokój i tego. A teraz widzicie, sierpień, żniwa są. Później po sierpniu od razu wrzesień, wykopki. Po wykopkach... Nie wiem, czy ja mogę to rozłożyć? Włącz pokus. No to się składa, no. No tak to bym nie mógł za bardzo wjechać tam. O kurwa, zajebiste te kamery normalnie z temu, jakbym brał. To mnie właśnie tak denerwowało. Dobra, dobra, ja nawet tu kabli nie podczepiam, bo widzieliście, co się stało. Jakoś mi zamroziło ekran na chwilę, więc ja nawet kabli tam nie podczepiam. Nie wiem mnie to. Żeby się nie stało znowu tak tego. Złożę sobie, a co ma jechać, bo tu też i drzewa są porośnięte. No i dobra, ja już jadę, coś tam się przerwało, kurde, cięcie trzeba było zrobić. Ale ogółem ziemniaczki naprawdę ładne i też będzie co do kopania, bolku na pewno będę to już kopał, bo tak, o kurwa. Nie no, kierowca rajdowca. Dobra, ja sobie tu stanę i tak mi nikt nie ukradnie tak na szybko. No, zobaczcie, ziemniaczki. Nie wiem, poczekajcie, bo już mnie ta piła, ja muszę ją na zwrot wysłać, tam 500 dolców dostanę za to, znaczy no złotych. I zobaczcie, jakie wielkie pole ziemniaków i jak ładnie tego. Tylko w niektórych polach, w niektórych miejscach pola są właśnie chwasty. I kurde, pięknie, ładnie. Dobra, kamera z drona ucieka. Jedziemy tutaj. <coughs> I tak samo i tam są ziemniaczki. No i te ziemniaki to ogółem są wszędzie takie same tutaj. Ale trzy piękne pola. Myślę, że jest jakoś hektar mógłby być prawie. Może pół hektara, coś takiego jest tych ziemniaków na pewno. Trawa też widzicie jest wielka. Więc ja też w ten. No, tutaj się nakręcę se. Jeszcze w sierpniu po żniwach, to też nie tak koniec, bo będę musiał, znaczy no nie będę musiał, no nikt mi nie każe, ale żeby krowy miały co żreć i żebym ja zarobił, to będę tego musiał jakby mógł, ale no jakby dobra, już dajmy to musiał, zrobić sianokosy.
O kurwa, coś tam diabeł jakiś mi odpalił. Więc no, sieczkarnię muszę wyłączyć. I no. Dobra. O, ładne w sumie to. Tutaj też pokosy tej pszenicki. Jeszcze tam pojadę na to kolejne pole i wtedy mi dwa pola zostaną. To albo pojadę jeszcze tam dalej, albo się zawrócę i pojadę tam na tą dużyznę. Zobaczymy. Bo tak ogółem z czasem jak stoi. No kurde, może z 15 minut jakoś jest. Nie wiem, bo ja robię te cięcia i jakoś tak nie widzę tego. No tylko muszę zgadywać. No tam było 8, tu jest 2, no to 10, tam może z 6, no to 16, no to jakoś może 20 nawet już minut jest. Więc no. Dobra, to nawet jakby chociaż żeby skończyć, wiecie, to pole, to już resztę sobie bym nawet i na live zrobił. Albo poza odcinkiem. Belowanie się może też jeszcze pojawić, ale nie wiem, zobaczę. Jakby się jakiś pomocnik, kurde, tu by przyjechał, to bym sobie...
Miksuje dla was DJ Kamsu, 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 Kamsu.
Tutaj sąsiedzi chwilę. Dobra, a dobra, no sąsiedzi, kurde, radyjko przez chwilę, tu człowiek bez widoku sobie będzie robił. I tak. I belowanie, no, jeśli się pomocnik zjawi, żeby to już robił wtedy ładowareczką. A ktoś by tego belował, miał tego Zetora, taka klasa. <coughs> Po polach. Tylko będę musiał tam jakoś popisać i się może znajdzie. A jak nie, no to po prostu słoma na to zrobię to belowanie, no bo też jednak tej słomy wyjdzie trochę, bo tam chyba nawet na tym polu 5 belek wyszło, no to normalnie jakbym robił to tamtą prasą. Też właśnie nie mogę robić dwoma prasami. Nie mogę robić i tą, i tamtą prasą, bo tamta robi 125, a ta jednak robi 150 i tego, więc tamtą prasę będę musiał ogółem sprzedać. Ja już tam jakie wiecie co, zapomniałem z tamtego pola, to jest kurde, się to nawet nie stanie. A lepszy nawet w lesie nie będzie. Więc no. No to dobra, ja tu już bym w sumie i kończył powoli. Nie no dobra, wyłączę to. Wyłączę już to radio, żeby nie było zagłuszenia. I co, no widzimy się w kolejnym odcinku. Zostawicie, może tam możecie zostawić łapeczkę w górę i subskrypcję. Hashtag belki. No i przypnę wam serduszko. No i widzimy się w kolejnym odcinku już pewnie z FS-a 25 w piątek. Narka.